Oszczędzaj wodę. Zakręcajmy wodę podczas mycia zębów. Każdy członek rodziny przez trzy minuty szczotkując zęby jest w stanie zmarnować piętnaście litrów wody. I to przynajmniej dwa razy dziennie, rano i wieczorem. W skali roku przy czteroosobowej rodzinie może to być marnotrawstwo prawie czterdziestu trzech tysięcy litrów wody. Zamiast kąpieli w wannie bierz prysznic. Pełna wanna to około stu dwudziestu litrów wody. W ciągu pięciu minut kąpieli pod prysznicem zużywasz tylko pięćdziesiąt litrów. Podlewaj trawniki wczesnym rankiem lub późnym wieczorem, gdy temperatura i prędkość wiatru są najniższe. To redukuje straty wynikłe na skutek parowania.
Kto oszczędza wodę, ten dostanie nagrodę od środowiska.
Każda kropla wody jest na wagę złota.
Woda to niezbędny składnik życia. Oszczędzajmy ją.